Małe, duże, maleńkie i ogromne. Prawie tysiąc maskotek to odpowiedź mieszkańców powiatu na apel Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach.
W imieniu Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach chciałbym podziękować za udział w akcji pod tytułem I Twój miś może zostać ratownikiem. Akcja została bardzo ciepło przyjęta przez mieszkańców powiatu kozienickiego. Pluszaki były zbierane zarówno przez instytucje jak gminy i szkoły, ale również i mieszkańcy przychodzili często z dziećmi, które zostawały, pozostawiały te swoje misie, aby to ich miś mógł zostać również ratownikiem i udzielić pomocy innym dzieciom, które są świadkami często bardzo tragicznych w skutkach zdarzeń.
Maskotki w najróżniejszych kształtach i kolorach wypełniły praktycznie całą świetlicę w budynku Komendy Powiatowej.
Misie trafiały do nas w bardzo różnym stanie. Czasami były to misie używane, misie, które często obcowały bardzo długo z dziećmi, ale również bardzo dużo misiów było nowych.
Zanim jednak misie i towarzyszące im najrozmaitsze psiaki, słonie, żyrafy czy owieczki rozpoczną swoją służbę w samochodach strażackich, muszą zostać poddane specjalnemu przygotowaniu.
Wszystkie te misie, które otrzymaliśmy, trafią do dezynfekcji, a następnie wrócą do nas, czy też do innych jednostek ratowniczo-gaśniczych i będą jeździły na samochodach gaśniczych, które biorą udział bezpośrednio w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Zbiórka misiów już została zakończona. Teraz czas na realizację celu tej społeczno-informacyjnej kampanii, czyli udzielanie wsparcia psychologicznego, minimalizowanie stresu i zwiększanie poczucia bezpieczeństwa dzieci poszkodowanych w wypadkach komunikacyjnych, pożarach oraz innych niebezpiecznych zdarzeniach. Patronat nad nią sprawowali komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, wojewoda mazowiecki oraz Klub Jednostka Honorowych Dawców Krwi.